7:36, uwaga. 7:04. Koleś 4 minuty był w powietrzu, stary. <laughs> Chłop jest takim alfa mailem, że lata, że lata. Hejka.
No hejka.
Dziś Włodek Markowicz, patrzcie, jak wygląda.
Fajna stylóweczka.
Dzień dobry.
Ty jesteś taki odstrzelony. Ja cię chciałem zapytać, jak wygląda twoja poranna rutyna? Nie, no serio.
A serio, serio?
No, o której wstajesz? Może zacznijmy od tego.
5:30, 6.
Nieźle. Czy jeszcze miasto śpi, a wilki już, prawda? Wilki jakieś! Co robisz najpierw? 200 tysięcy pompek pewnie? Potem białkowe śniadanie? Przebiegasz półmaraton?
Najczęściej przytulam się do Moniczki.
Co potem?
Sporą część mojego daily routine, morning routine, pochłaniają
Mhm. Przepraszam, przepraszam. Ja w lesie jestem kurwa tak nieznośny. Jakby mnie ktoś znał tylko z LS-a, to ja pamiętam, kurwa, ten chłop powinien się leczyć, przepraszam.
Ale to by nic nie dało i tak.
Tak, <clears throat> przepraszam.
dzieci.
No tak.
Bo ja się zebrać to mogę w minutę, ale dzieci pozbierać to trochę schodzi, bo <laughs> uciekają.
Jak prawdziwy alfa male. Co, jakieś porozrzucają, <laughs> uciekają. Łapiesz je tak za tutaj, za tą skórę taką luźną tutaj.
Stary, tak jest. Niech rodzice, którzy mają małe dzieci, muszą je zabrać do przedszkola, do szkoły, niech powiedzą, że jest inaczej, stary. Czasem trzeba je ściągnąć.
Ale to co, że dzieci nie chcą wstać, czy uciekać?
Nie chcą wstać, najpierw nie chcą wstać z łóżka.
A, okej. A udają, że śpią? Już jest coś takiego, że to... Nie, ja śpię, ja śpię.
Nie. No najpierw trzeba je dobudzić, bo śpią.
Wrzucam granat hukowy. <laughs> Tego się nauczyłem w wojsku, że granat hukowy każdego wyciągnie z łóżka.
To było ale by się przestraszyła.
<laughs> Włod, no co ty?
Rzuciłem zamknął drzwi tak.
Is that a grenade? This is nothing like Fortnite.
Ale w sekundę by wstała.
Sekundę by wstała.
I byłaby na baczność, tak rzuciłbym tak raz, zamknął drzwi i tak. Ostatni raz się spóźniasz do szkoły.
Kochani, to nie jest porada parentingowa. Nie wrzucajcie granatów hukowych waszym dzieciom do sypialni.
<laughs>
O rety! Naprawdę?
Jak uda się wyciągnąć z łóżka, to czasem się właśnie kładą tutaj, nie chcą się już ruszyć.
Mhm. Tutaj się kładą. Mhm. Mhm. Ale są jeszcze w piżamkach?
W ściankach.
Mhm.
Trzeba je doprowadzić tutaj, zrobić im śniadanko, poprosić, żeby zjadły.
Mhm. Mhm. A to jest też niesamowite, nie? Że trzeba im prosić, żeby zjadły, nie? Za moich czasów lizaliśmy kamienie rzeczne.
A my musieliśmy ssać namoczoną szmatkę.
I potem jest tak, potem robisz śniadaniówkę Ninie, herbatkę, bo Nina lubi herbatkę do szkoły, więc może herbatkę do termosu.
<laughs> Ty. Do termosiku naprawdę?
Tak, do termosiku codziennie nosi.
Ale super. Ale bym chciał być dzieckiem.
Miód do tej herbatki i jakiegoś snaka do tej śniadanióweczki, żeby lubiło, wiesz.
To życie. Gdyby dzieci wiedziały, że to te najfajniejsze czasy kiedyś miną i nikt ci już nie zrobi herbatki z miodzikiem do termosiku.
No Jezu, ile ta maseczka ma, ty się pokaż wszystkim, pokaż. Nie, serio, to jest dobre. Jak często nosisz tę marynarkę? Bo nie, no mega często. To jest mój daily, daily marynarka. To jest koniec twojego morning routine.
No ja no potem trzeba ich ubrać, upewnić się, że umyli zęby.
Ale twojego morning, bo to już nie jest twój morning.
Aha. A to ja robię tak, do pod prysznic, mycie ząbków, suszenie włosów, ubiór i do domu.
I do domu dopiero wracasz.
Znaczy i do pracy.
<laughs> I wracam do domu. A jest pan, który, stary, na Twitterze, dawniej Twitterze, to jest hicior z zeszłego tygodnia. Wiem, że duża część z was to musiała widzieć, skoro to ma 700 milionów wyświetleń.
No ja nie wiedziałem.
To jest prawdziwy alpha male.
Mhm.
3:52.
Proszę o film!
Benster. Bum, myję zęby.
Co to było to, co odklejał?
No, tape. Stary, woda. Do płukania ust, stary. Potem idziesz na balkon, jest czwarta, 4:01, stary. Robisz pompki. 4:17. Medytacja, 4:21, wracasz. 4:38. Journaling. Motywacja. 5:30, wstaję. Piąta, woda, lód, moczenie mordy. Spodenki, 6:01, 6:02, stary. Tak jest. Wszystko, butki, tak. To nie wszystko. Pierścień, Rolex. Tak. Tak jest. Worthy. Teraz mogę jechać windą. <laughs> Mogę biegać. 6:52. 7:30, stary. I teraz będzie najlepszy moment. Będzie najlepszy moment. Idę na balkon. 7:36, uwaga. 7:04. Koleś 4 minuty był w powietrzu, stary. <laughs> Chłop jest takim alfa mailem, że lata, stary. 7:51. 7:52, stary. 8. Benz, wraca. 8:21. Stary. Teraz może wziąć spokojnie prysznic, nie? Teraz banan. Można się obetrzeć, tak? O. Znowu woda, <laughs> nie wiem o co chodzi z tą wodą. At least 10,000. Śniadanie. Tak. Dzięki. Dzięki. To jest jakaś po prostu super droga woda. To jest jego morning routine, stary. No więc jest troszkę beka w internecie.
Czy to są wyświetlenia z beki?
A tak zupełnie serio nie wiesz, co to za taśma na usta? To jest też taki trend, żeby nie chrapać i nie oddychać przez usta, no to sobie ludzie tejpują usta, żeby oddychać tylko przez nos.
Nie. Aha.
No i klamerki rozszerzające.
I rozszerzę. A te klamerki by mi się przydały.
Ja sobie kupiłem kiedyś.
Działa to?
Użyłem ze 3 razy.
Działa?
Nie sądzę, żebym mniej chrapał, w sensie na pewno też...
A nie, to żeby w ciągu dnia w tym chodzić bym chciał.
Nie, to na noc. No to wygląda, że
Nie będę mówił jak.
dość produktywny poranek.
I co, i ludzie się z tego śmieją, tak?
No jest troszeczkę beki jest.
Ale zobacz, ale przynajmniej pan Ma formę. Czy wygląda lepiej niż ja?
Nie.
Czy ma mięśnie, żeby służyć
Ma mięśni więcej.
dla ojczyzny?
Ojczyźnie?
Tak.
Tak, biało-czerwone
Czy warto byłoby go wziąć do naszego wojska? Tak.
Czy go potrzebujemy? Tak.
A czemu to?
Bo jest problem.
Co się dzieje?
O nie!
Okazuje się, że on wszystkiego nie naprawi.
Ale przecież Donald Tusk jest premierem. Nie, no bo... No nie, hej! Nie, poczekaj.
Kwalifikacja.
Mówiliśmy o tym, żeby w lesie nie krytykować Tuska. Umawialiśmy się.
Pokazać ci coś? Pokazać ci coś?
Umawialiśmy się, żeby... Nie, poczekaj. Nie, poczekaj, nie dajemy tego Mati.
Pokazać ci coś?
Umawialiśmy się, że nie, wszystko, ale nie krytykujemy Tuska.
Bawimy się w fajne dziennikarstwo, ale są tematy, których nie poruszamy.
Kwalifikacja wojskowa obnażyła problemy młodych Polaków. To plaga! Kiedyś były plagi egipskie, teraz są plagi polskie. Ruszyła kwalifikacja wojskowa, która bezlitośnie obnaża problemy zdrowotne młodych Polaków.
Ale mówiłem, że Tuska nie ruszamy.
To jest poważna rzecz, to nie jest na żart.
Tuska nie ruszamy.
Skala mnie przeraża, nawet jeszcze kilka lat temu tego nie było, przyznaje doktor nauk medycznych Sławomir Chomik. To, co od razu się rzuca w oczy podczas kwalifikacji wojskowej, to plaga nadciśnienia oraz nadwagi i otyłości.
O!
Przyznam, że ta skala mnie przeraża, bo jeszcze kilka lat temu tego nie było.
Okej.
Zdarza się, że już z poziomu kwalifikacji wojskowej wysyłamy takich ludzi na pogłębioną diagnostykę i konsultację z specjalistą, na przykład kardiologiem, przyznaje.
O wow. Wow.
Z jego szacunku wynika, że nawet 30-40% 19-latków, którzy pojawiają się w kwalifikacji, ma problem z nadciśnieniem.
Ej, zatrzymaj się.
60% z nadwagą, a 30% zmaga się z otyłością. Stary.
Zatrzymaj się na sekundkę, bo ja teraz nie kumam, czy to jest tak, że cały czas, pomimo już nie ma obowiązkowej służby wojskowej, to jest ta kwalifikacja. To samo, co my mieliśmy, czyli pójście tylko, żeby pokazać pindola. No tak. <laughs> Psychiczne.
Osobom, które mają nadciśnienie czy otyłość, dajemy często kategorię B, która oznacza, że ten problem można naprawić, a ponowną kwalifikację należy wykonać w ciągu 12-24 miesięcy.
Mhm.
Co jeszcze? Co jeszcze? Podczas kwalifikacji wojskowej obserwuję coś, czego nie widziałem chyba nigdy, a mam wieloletnie doświadczenie. Określenie stosowane przez psychologów jako pokolenie płatków śniegu idealnie to określa.
<gasps>
Przychodzą często nadwrażliwi, wycofani ludzie, którzy nie potrafią sobie poradzić ze stresem i zdradzają to już swoją postawą ciała. Psycholog jest podczas kwalifikacji wojskowej pierwszym filtrem i już na tym etapie wyłapujemy stany lękowe, nawet maskowane czy nieuświadomione depresje, które prowadzą do samookaleczeń.
O wow.
Stary, źle to brzmi, powiem tylko, źle to brzmi,
Źle to brzmi. Znaczy wiesz, ale to trochę... Znaczy ja o tym wiedziałem, że to pokolenie mają problem, nie?
że mamy problemy nie tylko te natury biologicznej, ale też psychicznej, że ciężko.
Fizycznej. Mhm. No i co? Za dużo komputera, internetu, gier, nieograniczony dostęp do pornografii.
No. No. Dieta taka jaka z żabki,
Ja wiem, że to wszystko brzmi jak jakieś takie komunały, no ale gdzieś tam to się jednak mimo wszystko kumuluje, no. O tym się mówi od lat.
Tylko przez to, że właśnie to jest tak cywilizacyjne.
No. To się to rozmywa, oczywiście, że tak.
<clears throat> Jak to w ogóle adresować, typu naprawmy to, naprawmy to, naprawmy.
Oczywiście, że tak.
Nie da się wszystkiego.
Yep. Ale to, żeby była jasność, jestem w 100% przekonany, że dzisiejsi rodzice pod pewnymi względami mają trudniej niż nasi rodzice z nami.
Myślisz?
Tak.
Bo?
Że tych rzeczy, które potencjalnie mogą skraść dziecko i je w jakimś stopniu właśnie wykrzywić, jest więcej. Za naszych czasów jakie były potencjalne zagrożenia?
Dostaniesz pod blokiem.
Jak się mieszkało w większym mieście, to oczywiście była szansa, że ktoś będzie miał Marihuanę. I to było wielkie halo. Albo że jakiś kolega sprowadzi cię na złą drogę i ci pokaże ci jakieś, wiesz, pokaże ci pornografię.
Mhm.
Teraz z wszystkim. Narkotyki, pornografia. Jakby skręceni na złą drogę, just one click away, nie? One click away. Dosłownie.
Just like that.
Ale nie było tak zawsze, że to było one click away, w sensie
Więc, no nie. No nie, nie było tak. No Włod, kiedy ty pierwszy raz widziałeś albo słyszałeś o kimś, że ktoś na przykład pali marihuanę?
późno.
Stary. Ja pierwszego blanta widziałem na studiach, nie żartuję.
Liceum chyba. A to widzieć też. To w liceum nie widziałem.
No. No. No to, a teraz jakbyś się przeszedł po...
Ale to dlatego,
No ale wiesz, ja ci daję przykład, tylko jeden z wielu.
że w Ropczycach mam wrażenie, ale to też.
A ja byłem w Bochni, to jakby to nie jest małe miasto. Ja byłem w internacie, stary. Internat, kurwa, w każdym filmie, jaki zobaczysz, wiesz, internat jest tym siedliskiem, gdzie, wiesz, dzieciaki, tu, tego. No nie, aż tak grzeczny nie byłem, no. Nie, nie, nie zgadzam się, naprawdę się nie zgadzam. Więc chodzi mi, ale...
Ale jak byłem na studiach, to była plaga dopalaczy.
No.
Też można było sobie pójść po prostu kupić w sklepiku.
Było to, to prawda, to się już zaczęło. Ale to było na studiach. Ale to substancje to jedno, wiesz, pornografia to drugie, uzależnienie od ekranów. No kurczę, no nie powiesz mi, że my byliśmy w sensie, stary, choćbyśmy chcieli, wyobraź sobie, jak długo byliśmy w stanie przesiedzieć przed ekranem, przypominam, przy monitorach CRT, które żywym plutonem wypalały nam oczy.
Mhm. A my jesteśmy teraz. Ja byłem w stanie długo.
Ale teraz siedzisz więcej.
Nie wiem tego.
Siedzisz więcej. Stary, siedzisz cały dzień do pracy. Wtedy siedziałeś tylko po szkole. Nawet jeżeli siedziałeś północy, to ile miałeś tych zerwanych nocek? Co noc? Dziś codziennie siedzisz 8 godzin przed ekranami. Co najmniej.
Więcej, więcej.
No właśnie.
Więcej niż.
Więc stary, ty teraz pracując spędzasz dużo więcej czasu wgapiając się w kuźwa w 2D obrazek. Więc tych rzeczy było więcej, to wpływa po prostu na dzisiejsze dzieciaki.
No a z czego się bierze ta nadwrażliwość?
A ja nie mam tutaj jakiejś recepty. Ja nie wiem, z czego ona się bierze. Ja tylko mówię, że są rzeczy, które są problematyczne.
Że nie radzimy sobie ze stresem, ale może właśnie przez to, że nie mamy tych naturalnych interakcji ze sobą, one on one, face to face, tylko się na przykład komunikujemy ze sobą tu, może więcej obgadujemy, a nie konfrontujemy.
Jest ich mniej. Jest ich mniej. Pandemia nie pomogła. Mówię ci, Tuska nie ruszamy.
Für Deutschland.
No dobrze, drodzy. A nie. A pokaż mail jakiś.
Co? Flaga e-bike, nieaktualne info. Justyna pisze. W odcinku 2385 mówiliście o rowerach elektrycznych używanych przez kurierów.
O Jezu.
Pozwolę sobie sprostować i zaktualizować wasze informacje o najnowsze wydarzenia dziejące się w pyszne.pl.
W Ameryce.
Firma pyszne.pl wskazała, że jej kurierzy używają tylko rowerów elektrycznych z silnikami, które wyłączają się po przekroczeniu 25.
Tak, bo oni mają, bo pyszne...
Myślę, że nie.
Nie, ale pyszne.pl ma swoje brandowe rowery, z tego co kojarzę.
Jako kurierka rowerowa o stażu prawie 6 lat, utrzymująca się do niedawna tylko z tego zajęcia, zaczynałam pracę na własnym rowerze, bez wspomagania czy innych atrakcji, tylko siła własnych mięśni.
O proszę. O proszę.
Jak zaczynałam, wszystko było super, bo i zainteresowanie nie było tak wielkie, a strefa, w której działaliśmy, była niewielka.
Okej.
Przez cały ten czas dystans od restauracji do klienta się sukcesywnie zwiększał, zakres działania również, a sprzęt ten sam.
Rośnie.
Dochodziło do sytuacji, w której wyrabiałam ponad 100 km dziennie w pogodzie i niepogodzie.
What?
W momencie pojawienia się e-bike, komfort pracy, możliwość wyrobienia więcej godzin, bo nie umierałeś ze zmęczenia po każdej zmianie, czas dostarczania zamówień, jak i na pewno ich ciepłota diametralnie odmieniło moje kurierskie życie.
Ciepłota.
I co? I gówno. Bo jakiś właściciel żółtej konkurencji wypupuje...
Glovo.
Glovo?
Mhm.
Wykupuje naszą firmę i robi porządki, w tym wycofanie z użytku ze wszystkich miast tego typu rowerów.
Co?
W załączniku screens dosłownie wczoraj o tej sytuacji. Cześć, ten rok przynosi ze sobą zmianę w organizacji naszego miasta. Kończąca się umowa z dostawcą rowerów elektrycznych skłoniła nas do podjęcia decyzji, iż z dniem rezygnujemy, 1 czerwca rezygnujemy z dostaw firmowymi rowerami e-bike.
E-bike, okej.
Od tego momentu dostawy będą realizowane tylko za pomocą własnych pojazdów, rowery, skutery, samochody.
A, czy że ktoś sobie musi kupić? O nie. Nie, to żeby była jasność, droga Justyno, to nie, ja absolutnie mam świadomość tego, że na pewno kurierom jest łatwiej i że te obszary się powiększają, to chyba nie daliśmy takiego, mam nadzieję, wrażenia, że my chcemy, żebyście się bardziej męczyli.
Makes sense to, co napisałem.
Nie, to nie o to chodzi, tylko ja pamiętając tamten temat, miałem problem z tym, że nie ma pewnych regulacji, które by jakoś sprawiły, że ludzie na chodnikach nie będą się bali, że ich za chwilę rozjedzie jakiś...
Znaczy w ogóle chodnikiem nie można jechać rowerem. Nieważne jakim.
No a jeżdżą!
Ale nieważne jakim.
No ale jeżdżą!
No, ale nieważne jakim, bo w sensie możesz mieć...
Nie, możesz jechać. Nie, możesz jechać. Nie no, możesz przejechać chodnikiem.
<clears throat> Tylko jak nie możesz jechać ulicą.
Możesz... No dobra, no ale czasem trzeba dojechać, wiesz, a jak już dojeżdżasz do lokalu, no to wjeżdżasz na chodnik. No to wszystko jest takie, że można, nie można.
Moim zdaniem to nie ma tak, że albo że nie.
Można, nie można.
No bo nie, no bo jakby właśnie było jeżdżenie chyba ulicą, to nie ma problemu, że jedziesz na 50 bez pedałowania, no bo komu to przeszkadza rower? Autom? Bo to chyba po prostu chodzi o to, że ludzie idą bardzo powoli i to jest...
No, ale to wracamy do punktu A, czyli brakuje jakiejś takiej regulacji, która by sprawiła, że i piesi się będą czuli ok, i osoby, kurierzy na rowerach czy e-rowerach się nie będą czuli raz zahukani przez pieszych, dwa w niebezpieczeństwie ze strony samochodów, no i trzy, że kierowcy nie będą mieli zawalonego prawego pasa. Jakby, no też nie o to chodzi, żeby kierowcy musieli ciągle się ciurkiem ciągnąć za rowerem. No to też, no więc to bardziej jakiś taki większy układ, a szkoda, że będziecie musieli jeździć na... No to słabo też. Też słabo. Też słabo, ale mam nadzieję, że jednak nie będzie tak, będzie wszystko w porządku. Tymczasem bardzo wam dziękujemy, kłaniając się nisko wam w sam pas. Nasza evening routine jest taka, że kładziemy się wcześniej spać, żeby nagrać odcinek, który jutro będziecie mogli obejrzeć. Chodzi tu oczywiście o odcinek, no, programu.
Tegoż stronniczy.
Lekko.
Czego?